Dobry wieczór, gdyż nagrywam to wieczorem. Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To nie jest film z recenzji klawiatury ani robienia domen, ponieważ dzisiaj był ciężki dzień, dla mnie przynajmniej. Ogólnie to poza tym ciężkim dniem była jeszcze niezła nawałnica tutaj, <laughs> przynajmniej na Pomorzu. Także jeżeli ktoś jest na Pomorzu, to możecie powiedzieć, co tam u was, czy nic wam nie zabrało, bo mi, no niestety parę rzeczy z balkonu <laughs> ukradło. Się nie znalazły niestety. Że nawałnica przeszła. Ja w ogóle powiem tak, pierwszy raz od 5 lat ponad wyłączyłem komputer na czas nawałnicy, nie? Bo ja miałem takie to tak już dawało, taka pogoda była, że ja już myślałem, że zaraz po prostu mi weźmie i prąd odłączy, nie? Także już po prostu stwierdziłem, że dobra, nie ryzykuję, bo bym się tylko zdenerwował, jakbym na przykład montował sobie film, by mi wywaliło komputer, stwierdziłem, że dobra, wyłączam, odpoczywam tę chwilę, nie? No i ta chwila trwała trochę dłużej, potem jeszcze jakąś jedną sprawę ciągnąłem. Tam się w ogóle wydarzyła sprawa, że się pewna rzecz zgubiła, trzeba było jej szukać. To kolejna godzina, no i tak czas poleciał i niestety nie zdołałem zmontować tego filmu. Będzie on jutro, będzie on jutro. Jutro będzie też nowy patch, także zapraszam przede wszystkim na Twitcha. Na Twitcha, w którym ten patch będzie ogrywany, jak się nie mylę. Nie, nie wyskoczy mi powiadomienie, niestety, ale za niedługo wyłączają serwery, także przypominam, zróbcie jeszcze daily, kto nie zrobił, ponieważ dzisiaj przerwa w nocy i nie będzie. I nie będzie nic, nie ma nic, jest Abyss. A nie, Abyss się już zresetował, ale go nie zrobię dzisiaj. Bez przesady, nowy... A właśnie, zobaczę, co to w ogóle jest. Elemental skill damage is increased. O, nowy patch wchodzi, jest nowy Abyss, a no właśnie. Bo dzisiaj był ostatni możliwość złapania Furiny. I czy Abyss jest nowy? I co my tu mamy? Oj, to wygląda na to samo. Oj, oj, oj. Niestety. Niestety będzie niezła przeprawa przez tego Abyssa. Aj, karamba. No niestety, w ogóle tak, dziękuję za pozytywny odbiór Genshinka ostatniego wczoraj, zwłaszcza tego, gdzie przechodziłem domeny wszystkie, takiego rana. A YouTube stwierdził, że ten film jest super świetny i wszystkim wam go poleci. <laughs> Także dziękuję. Dziękuję za komentarze, za polubienia pod filmem, ogólnie za to, że mieliście chęć go oglądać. Z rzeczy, których udało mi się dowiedzieć, to to, bo wiecie, tutaj mam takie panele akustyczne, nie? Ja jestem sam akustyczny, ale mam panele akustyczne. I kwestia jest taka, że jak widzicie, to trochę już się nie trzymają. Top formy nie mają. Właśnie będę kminił, żeby jakąś część z nich wymienić, tylko kurde, <laughs> niestety, cena jak wszystkiego, to tego też wzrosła, nie? Także z tej względu niemiło. Czy chciałbym się odnieść do komentarzy z szczerej opinii? Chyba nie. Nie mam nic więcej do dodania w temacie sprzedawania kont. Powiem tak, nie, nawet Ja bym zawsze miał z tyłu głowy, jakbym miał grać na jakimś koncie, że nawet powiedzmy, że są te konta z daną postacią, nie? No to nie znasz dnia ani godziny, gdzie Hoyo ci te konto niukuje, nie? Ale czy to będzie rok, dwa czy trzy, to im dłużej to będzie, tym większa jest strata tak naprawdę, bo wyobraźcie sobie, że na przykład Hoyo teraz puszcza na Natlan akurat specjalny właśnie jakiś soft czy coś i patrzy, bo każda akcja w Genshinie, czy w Resin, czy Primogem, czy coś, zdobycie Primogema jest rejestrowana w logach. Normalnie możecie sobie, a właśnie wejść, patrzcie, jak macie chyba konto, feedback, o, macie feedback, okej. To się otwiera w przeglądarce, w ogóle już się ten, już powoli skróty ogarniam do tej klawiatury. Patrzcie tutaj, macie swoje konto, nie? ID w ogóle, nick i słuchajcie to, jak sobie wejdziecie, macie w ogóle historię, wy macie historię. Normalnie, kiedy co wydaliście, w jakich godzinach, w jakich odstępach, normalnie z datami, widzicie, na co? Na leyliny zostało zużyte 20 resinów. Także Hoyo te wszystkie logi ma z tych wszystkich kont. Ale są primogemy. Jak widzicie, wszystkie informacje odnośnie primogemów macie na swojej historii konta zapisane. Także tym bardziej myślę, że należy na to uważać. Że tak powiem, no, uważać na te konta, nie podawać nikomu najlepiej, żeby ktoś się wam logował, a jak podajecie, to zmienić na tymczasowe jakieś hasło inne niż macie. Też uważajcie na hasła, nie podawajcie tych samych, nie? W kilku miejscach, że na przykład, nie wiem, w Genshinie na Facebooku macie to samo, nie? Bo będzie wyciek z Genshina, ktoś wam wejdzie na Facebooka. Będzie wyciek z Facebooka, ktoś wam wejdzie na Genshina. Bo takie rzeczy robi się automatycznie, jak jest wyciek, nie? Puszcza się najpopularniejsze serwisy, nie? Pewnie jak taki przykładami sypnąłem Facebook, nie? Akurat może wy z innych platform korzystacie raczej, bo tylko ja jestem takim boomerem. Także radziłbym uważać na konto, dbać o siebie, no, warto jednak mieć dystans do wszystkiego i nie popadać też przede wszystkim jak coś, na przykład jak się konto straci w panikę, bo pamiętajcie, że jak wyślecie do Hoyo za dużo requestów w jednym czasie, to Hoyo nie będzie takie, och, dobrze, widzę, że tobie zależy, tylko zaczniecie trafiać do spamu. Także pamiętajcie, requesty, jak coś się stanie, jeden mail, dwa maile, zgłoszenia, formularze, oznaczyć ich na Twitterze, oznaczyć ich na Facebooku, nie robić głupot, nie? Nie robić głupot i wszyscy będziemy zdrowi i szczęśliwi. Także co, tak to kończy się patch. Ja mówię, no u mnie dzisiaj się dzionek wysypał, nie? Także tutaj, no... Powiedziałbym mea culpa, że nie wstawiłem filmu, ale no... No nie miałem jak, no. Nie miałem jak. Jutro streamek już. Nowa wersja, nowe wyzwania, nowego... Nowe wyzwania, nowego patcha w nowej grze. No nie, nowej gry nie będzie. Ale będą pewne zmiany. Będą pewne zmiany i tego się trzymajmy. Skończyłem farmić Clorinde, to teraz mam resztę do farmienia. Jelonka sobie na szewr zbieram i...
Chevreuse ulepszę i będę musiał teamy do niej pokminić, także tutaj będzie nowy content w końcu. Mam nadzieję, że nie zrobię jakiegoś giga delayu. Ale zresztą jak zrobię delay mapy, to jeszcze mam do rozegrania Siege Questa. Także będzie, mam co jest na streamach robić, na streamki was zapraszam. No i co? Ja będę leciał klepać jelonka, życzę wam miłego wieczoru, chyba że oglądacie to rano, to miłego dnia, już wtedy jest 4.8. Napiszcie, czy na kogoś wishujecie, czy zostawiacie wishe na patch z Natlanem. I na razie hej pa! Cześć! Proszę 3, proszę 3, proszę 3, proszę 3, proszę 3, proszę 3. O! Ciekawe. <gasps> O nie, ale strata. I to jeszcze się nagrało. I po co ja to nagranie włączyłem? By nikt nie wiedział. I nikt nie wiedział, że takie rzeczy. Dobra, dobra. Tak zwana scena po napisach, a ja nie umiem itemu znaleźć wieku. Bo czyściłem ostatnio. HP z defem. Śmieszne. O, RK? Będzie coś z tego, czy nie będzie? Bo gladiator by się przydał. Ale nie taki. Dawaj, teraz damage 3 razy. Co to jest? Bajo.